bardzo dobre informacje z nowojorskich kortów od Pawła Kubika. Bardzo Ci dziękuję za relację. Fakty są takie: edukacja zdrowotna nie będzie obowiązkowa. Przedmiot wchodzi do szkół dopiero od tego roku. To wiedza o dojrzewaniu, odżywianiu, profilaktyce uzależnień czy higienie cyfrowej. Ale wiskupi już mówią o demoralizacji, seksualizacji, a posłanka PiSu niezbyt mądre rzeczy o drag queen i dziwadła. Taka, na górze? Idzie szkoła, idzie nowe. Duża ciekawość ze, ze strony uczniów i rodziców. Myślimy, że będzie wielu chętnych. W szkole lekcja w kościele popło. Biskupom nie spodobała się wchodząca od września do szkół edukacja zdrowotna. Biskupi proszą rodziców, aby głęboko rozważali decyzję o udziału ich dzieci w zajęciach edukacji zdrowotnej. Episkopat grzmi, że uczniowie mają być od najmłodszych lat poddawani erotyzacji, lekcje będą demoralizacją oraz systemową deprawacją. I dlatego w trosce o zbawienie rodzice nie powinni swoich dzieci. Episkopat działa na szkodę polskich dzieci i to jest oburzające. Episkopat zajmuje stanowisko w sprawie, która bo, nie dotyczy. dotyczy. dzieci od klasy czwartej zgodnie z najnowszą wiedzą. Zróbmy, jak mądre na to społeczność po raz pierwszy od wielu lat wychodziły z takim aktywnym, mądrym działaniem jak wesprzeć morów. Mogą... W związku z dylematami codziennego świata życia. Zdrowie seksualne, które zainteresowało biskupów, to jedna jedenasta podstawy programowej nowego przedmiotu. Ja nie widzę i moi nauczyciele nic złego w treściach, które ten przedmiot ma przekazywać. Te treści to wartości i postawy, zdrowie fizyczne, aktywność fizyczna, odżywianie, zdrowie psychiczne, społeczne, dojrzewanie, zdrowie seksualne i środowiskowe, system ochrony zdrowia oraz profilaktyka uzależnień i itd. Inter... Internet, a to przykład treści opcji. Różne rzeczy związane z e, dzieleniem się informacjami w internecie, z tym czym się różni relacja online od e, e, relacji offline. Jeśli chodzi o kato streamerów czy fake news, to mimo to biskupek turuje prawica. Ewa zajętkowska Henry z Konferencji yes. i Przemysła czarnych Spisu podsuwają rodzicom formularze rezygnacji z zajęć. Argumenty są takie, to rodzice powinny decydować rodzice, yes. a nie jakiś drag queen, nie jakieś takie, co ci częściowo. Yes.

No, oczywiście jest to kompletna bzdura. Prawda zaś jest taka, że problemów dzieci mają dużo, a narzędzi, by sobie z nimi radzić, wciąż za mało. Jeżeli chodzi o zdrowie fizyczne, jeżeli chodzi o ruch, nawet najmłodszych dzieci, jeżeli chodzi o odżywianie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w momencie, naprawdę to się nie dotkniemy, a tam naprawdę jest to po prostu kiepsko. I właśnie w jest edukacja zdrowotna. Nie należy wypisywać dziecka z tego przodu, ponieważ to szansa na wiedzę, umiejętności Kompetencje społeczne, które są dzisiaj bardzo potrzebne, mówimy o takim alfabecie zdrowia. Nic z platformy nie chciał i nie chce tworzyć rządu z Konfederacją. I wzajemnie. Co nie przeszkadza Jarosłowowi Kaczyńskiemu publicznie ogłaszać, że Konfederacja ma taki zamiar. Manipulacja staje się narzędziem w walce o wyborców rodziców, bo prezes pisu niepokoi rosnąca w siłę konkurencja. Maciek Napik. Gorące brawa prezesa Były kpiny z lidera Konfederacji i sugestie, że brakuje doświadczenia i wiedzy. Męcę ma być premierem <noise> No więc właśnie. Prezes powtarzał, że powiadać się z Konfederacją nie będzie łatwo. To jest bardzo trudna sprawa. Był też otwarte oskarżenia. Pani jestem z platformą obywatelską rząd. I był też ten doskonale znany szantaż moralny jeśli nie z pisem, to wbrew w Polsce. Znajdą się po stronie antypolskiej, antypatriotycznej, po stronie czegoś, co można spokojnie nazwać zdrową narodu. Ostatnie wystąpienia prezesa pis w języku. mimo że mówimy o jego sprawach, były kierowane głównie do polityków Konfederacji, Co kolejna próba rozegrania ich, podzielenia, zdeprymowania i zastraszenia, przynajmniej oni tak to odebrali. Stary, klasyczny szantaż polityczny. I kto boli, że osiągamy takie wyniki? Rosek Kaczyński widzi, że przegrał pan. Nie po prostu boi się rosnącej siły prawicowej formacji, która nie chce być przystawką ani grać na warunkach, piszą, dodają politycy Konfederacji. Warunki gry się zmieniły. No Konfederacja nie jest drogiem Polski, tylko jest konkurencją.